Ces i jej źrebak Azor, Ara, ciężarna, Bella, San i jej źrebaczek Golden, Tesla. To z klaczy i ich źrebaków wszystko. Ogierek Cupcake, również ogierek Ciapek i ogier Elegant. A to jest właścicielka stajni Mia. Gdzie są wszyscy? Chodź, Cupcake. Noż w końcu wyprostowałam te siodło. Ach, i jeszcze ogłowie nie da się założyć. Co za dziś dzień. Cupcake, stój spokojnie. Mogłam wziąć inne ogłowie do niego, bo te wodze nie chcą się układać tak, jak chcę. Wstęp. Nie wiem, jak wytrzymam z tobą na skokach dziś. Kłus. I galop. Wstęp. <laughs> Uspokój się. Cupcake, Cupcake, tylko mały parkour, który będziemy dziś skakać. Skakałeś większy i nie było problemu.